Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie odcinek na temat podłogi na domowej siłowni albo tego, na czym można ćwiczyć, bo nie każdy też robi domową siłownię. Część osób ćwiczy sobie w małych pomieszczeniach, czy gdzieś ma w mieszkaniu zorganizowaną strefę do ćwiczeń. Zrobię Wam kompleksowy materiał o tym, jakie podłoże możemy dać sobie pod miejsce treningowe. Będzie to zarówno jeśli chodzi o małe pomieszczenia, o jakieś kawalerki i duże siłownie, takie na przykład jak u mnie. Pytaliście parę razy, co dać na podłogę w domowej siłowni, więc pokażę Wam parę rozwiązań. Dzisiaj mamy pomocnika na planie filmowym, perełkę, ale poradzimy sobie jakoś z jej pomocą, myślę. Musimy sobie podzielić to na to, ile mamy miejsca do ćwiczeń, bo ktoś ćwiczy sobie w mieszkaniu, rozwija sobie tylko po prostu matę, ma dwa hantle, ławeczkę albo jakąś drabinkę i to mu wystarcza. I w tym przypadku będą, y, dobrym wyjściem będą te wszystkie, wszelkiego rodzaju rozwijane maty. Dobre są do takich miejsc, gdzie y, musimy po skończonym treningu sobie posprzątać i nie może tam być tego miejsca. Ale na temat mat sobie pogadamy za chwilę, bo przejdę do nich, jak skończę Wam o podłogach na domową siłownię. Jeśli chodzi o podłogę na domową siłownię, to pierwszym rozwiązaniem są popularne pianki z materiału E V A. I takie pianki możecie kupić, one są, zdaje się, w paczkach po cztery sztuki. Na stronie K-Sportu możecie sobie kupić za pięćdziesiąt trzy, chyba dziewięćdziesiąt cztery sztuki. I to jest dobre na początek. Rozkładacie sobie taką piankę pod sprzęt. Tutaj będzie Wam się wyświetlać, jak wygląda ta pianka. Jeżeli chodzi o moje zdanie na temat tych pianek, moim zdaniem są dobre, jeżeli macie małe pomieszczenia do ćwiczeń i trenujecie tylko siłowo i powiedzmy z umiarkowanymi ciężarami. Chociaż na przykład Adrian z kanału Forma Team, byłem kiedyś u niego na siłowni, ma siłownię zrobioną w piwnicy, właśnie małe pomieszczenie, ma te pianki i fajnie mu się to sprawuje, więc te pianki sobie możecie zobaczyć na, na stronie producenta. Jeśli chodzi o moją siłownię, ja użyłem tych y, grubych gum centymetrowych, zaraz Wam o tym powiem dokładnie, ale wrócę jeszcze do, do tego, dlaczego nie użyłem pianek. Ja tutaj trenuję zarówno jeśli chodzi o treningi siłowe, też czasami treningi pod sporty walki, kickboxing i takie maty, te z tej pianki E V A nie nadają się do treningów takich dynamicznych, bo to się będzie Wam rozpinać. Jeżeli chcecie pianki typowo pod sporty walki, to trzeba użyć mat tatami, ale o tych zaraz też pogadamy, więc te pianki E V A są fajne moim zdaniem do małych siłowni, jeżeli ćwiczycie tylko z ciężarami. Ale jeżeli ćwiczycie z dużymi ciężarami, to mogą Wam się odkształcać te, te gąbki, bo ta pianka jednak jest taka, że ona pracuje. Jak się wciśnie do niej duży ciężar, to może się z czasem zniszczyć. Więc dużo lepszym rozwiązaniem będą te, te gumy.
Tylko że one są droższe, bo taka pianka, y, po złożeniu te pianki mają, y, te na przykład z K-Sportu mają sto dwadzieścia chyba pięć na sto dwadzieścia pięć, a, y, i kosztują pięćdziesiąt trzy złote, a taka, y, taka gumowa mata puzzle, na której leży właśnie tutaj perła, kosztuje osiemdziesiąt złotych, ma wymiary sto sześć na sto sześć, więc taka siłownia na przykład jak u mnie, trzeba wydać sporo, żeby, y, wypos-, żeby zrobić sobie podłogę na tej siłowni. Ale te sprzęty, te gumy są po pierwsze bardzo wytrzymałe, bo możecie sobie kupić je na przykład grube, y, na centymetr, ale są też większe, półtora centymetra, dwa centymetry. Dwa, te łączenia tutaj, jak widzicie, też są dosyć, des-, dosyć solidne. Ja Wam specjalnie zostawiłem jednego puzla przed montażem, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda przed zamontowaniem. Zresztą na kanale u mnie widzieliście, e, jak to się łączy ze sobą. To się po prostu zazębia tymi puzzlami, dobijamy to i to z czasem się uleży i nie ma problemu, żeby to odstawało, czy żeby się ruszało, bo widzieliście też na kanale, że robiłem treningi bokserskie z linami, crossfitowe i też nic się nie rusza, więc to jest mega stabilne i też bardzo fajne, jeśli chodzi o ochronę podłogi, bo ja mam tutaj na siłowni raz, że mam na poddaszu, a dwa, że mam panele podłogowe, więc y, trenując z ciężarami, y, ta podłoga zaczęła się już niszczyć po dwóch, trzech tygodniach, no bo to się niszczy. I raz, że się niszczy podłoga, a dwa, jak miałem też obciążenia bitumiczne, to też one się trochę niszczyły. A tutaj możecie sobie zobaczyć, jest dziesięciokilowy odważnik, zrzucam go, no i nic się praktycznie nie dzieje. I w tym momencie jest fajne to, że macie ochronioną podłogę, chroniony sprzęt i takie gumy są dużo lepszym rozwiązaniem na siłownię. Jest to duży koszt, ale jak już takie gumy położycie, to myślę, że spokojnie na lata. Jeżeli to jest siłownia domowa, niekomercyjna, z której korzysta bardzo dużo osób, to takie rozwiązanie jest, myślę, że już do, na spokojnie dwadzieścia lat. Tutaj u mnie w niektórych miejscach już są dwa lata i nic się nie zużyło, nie ma żadnego problemu, więc to jest bardzo fajne. Druga sprawa jest taka, bo tutaj mamy jakiś y, fragment, który mi został po poprzednich montażach, że można sobie to ciąć zwyczajnie nożem do tapet i docinać według własnych potrzeb. Dodatkowo oni też mają na sklepie u siebie, bo to jest akurat te maty są sklepu, ze sklepu Twin Sport. Na sklepie Twin Sport one kosztują sześćdziesiąt dziewięć złotych czy albo sześćdziesiąt, tylko że jest wysyłka droższa, a na Allegro możecie je kupić też od tej firmy osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć złotych za sztukę, ale jak macie ze Smartem, to macie wysyłkę za free, więc przy większych ilościach bardziej, przy większych ilościach bardziej opłaca się zamawiać to ze Smartem, bo będziecie mieć darmową wysyłkę, ale jest droższy produkt. Zostawię Wam linka i do tego sklepu, i do Allegro, więc sobie sami już zadecydujecie, Jak, jaki chcecie wybrać cenowo. Więc jeżeli chodzi o takie typowe rzeczy pod domową siłownię na dużych przestrzeniach, to mamy te maty puzzle z tej pianki E V A, które polecam do mniejszych siłowni z mniejszymi ciężarami. I takie maty z, z prasowanej gumy, to jest z granulatu. Takie maty polecam na siłownie takie jak moja, gdzie są większe, robicie różne rodzaje treningów, będą duże ciężary, ale oczywiście jest to droższe rozwiązanie. Trzeci typ takich puzli to są maty tatami i one są typowo zrobione pod sporty walki. One są też wykonane z tej pianki E V A, ale są grubsze, mają dwa centymetry grubości, czasami i więcej. I one mają wszystkie certyfikaty unijne. Z tego co wiem, to te maty są normalnie rozkładane też na zawodach z kickboxingu, jak są y, maty na przykład na sali rozkładane na zawody i potem składane, to z tego są składane maty. Co jest fajne, z jednej strony te gąbki są trwałe, a z drugiej strony są stosunkowo miękkie, więc to jest fajne przy sportach walki. Po pierwsze, jak na przykład z kimś sparujecie i ktoś się przewróci, no to jak się przewróci na taką gumę, no to jednak to trochę boli. Druga sprawa, jak robicie, trenujecie jakieś sporty kulane typu jiu-jitsu, no to po czymś takim kulać się, no będą was, no będzie to nieprzyjemne. A jak macie te maty tatami, raz, że są grubsze od zwykłych takich najtańszych mat, dwa, są y, miękkie, nadają się właśnie do sportów walki. Moim zdaniem niekoniecznie pod ciężary, więc jak ktoś sobie robi y, u nas w klubie na przykład, y, gdzie trenuje kickboxing, jest takimi matami wyłożona podłoga i bardzo fajnie się to sprawdza. Więc y, myślę, że pod sporty walki, pod takie właśnie rzeczy wytrzymałościowe, takie maty tatami są y, najlepszym wyjściem. Też Wam tutaj zostawiam, jak one wyglądają. Zostawiam Wam link, gdzie można je kupić. Jeżeli chodzi o miejsca do ćwiczeń, gdzie musicie po skończonym treningu zwinąć swoje manele, to najlepszym rozwiązaniem będą takie rozwijane maty. Ja na takich matach ćwiczyłem jeszcze kiedyś, jak mieszkaliśmy w mieszkaniu. Po skończonym treningu sobie zwijałem, miałem dwoje hantli, drążek rozporowy i matę do ćwiczeń. Po skończonym treningu trzeba było się zwinąć, bo wiadomo, że było mało miejsca. Więc to jest fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o przestrzenie, gdzie macie mało miejsca, albo na przykład macie drabinkę tylko do ćwiczeń, rozwijacie sobie to pod drabinkę i możecie trenować. Tylko pytanie też, jaką matę kupić, bo te maty też mają różne rodzaje i trochę zagłębiłem się dla Was w temat. Tutaj macie na przykład dwie różne maty. One są raczej z tej niższej półki, bo trzy właściwie. Tutaj macie trzy, trzy typy mat, które Wam chcę pokazać. One się różnią trochę cenowo. Zrobiłem sobie mały research na ten temat i możecie sobie kupić zwykłe maty gumowe. To jest taka mata najtańsza za... Kupicie ją już w Decathlonie czy na Allegro od dwudziestu złotych. Tylko jak to wygląda? Po pierwsze, to jest mata taka bardziej do gimnastyki dla kobiet.
Bo jeżeli będziecie na niej ćwiczyć z ciężarami, to ona z czasem się zniszczy i bardzo szybko. Widzicie, że tutaj się już powycierała, ta mata też ma kilka lat, ale jest bardzo cienka. Jeżeli planujecie trening z ciężarami, no to na pewno nie kupujcie maty za dwadzieścia złotych, bo się od razu wkurzycie, że to się yy, niszczy. Jeżeli planujecie też jakieś treningi fitness w butach, o, może się na przykład perła na tym, na tym siedzieć, ale jeżeli trenujecie, planujecie jakieś treningi dynamiczne w butach, skakane albo z ciężarami, to taka mata nie będzie dobrym rozwiązaniem, bo szybko się zniszczy, będzie się przesuwać, ona się potem wykrusza. Niby zapłacicie za nią dwadzieścia złotych, ale jak będziecie ćwiczyć codziennie czy co drugi dzień, to ją wywalicie za, za trzy miesiące. Więc taka mata raczej dla, dla początkujących, do jakichś takich delikatnych treningów. Tutaj mamy trochę grubszą matę, też rozwiązanie budżetowe. czterdzieści złotych kosztuje, też tutaj widać, że się z czasem powycierała trochę. Uwaga, uwaga, uwaga. Też tutaj widać, że się z czasem trochę wyciera. No ale tą matę używamy do treningów brzucha, do rozciągania, do tego typu rzeczy, więc to jest taka mata trochę lepsza od tej. Kosztowała chyba trzydzieści czy czterdzieści złotych, więc to są takie maty do delikatnych treningów. Na pewno jak będziecie trenować codziennie w butach na takich matach, to je szybko zajedziecie, z ciężarami tak samo, ale można próbować, zależy jak to kto, kto ćwiczy. Jeżeli szukamy maty takiej, której będziemy trenować codziennie z ciężarami, to raczej bym celował od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych w górę. Ja Wam zresztą pokażę parę propozycji, pokażę Wam też tutaj się te maty będą wyświetlać, jak będę, jak o nich mówię. Fajnym rozwiązaniem są maty neoprenowe. Tutaj macie matę neoprenową, którą mam u siebie na górze tutaj. Ta mata mi już służy sporo czasu. Też widzicie, że się podniszczyła. I, jakie są minusy? Brudzi się, tutaj widzicie, że się brudzi, ale jest bardzo wytrzymała. W tej macie robiłem sobie dodatkowo, jak nie miałem jeszcze, jak nie miałem jeszcze tej gumowej podłogi, to na tej macie możecie sobie zobaczyć filmiki, robiłem sobie martwe ciągi z ciężarami, tak żeby nie uszkodzić paneli. I widzicie, że nie ma tutaj nigdzie wgnieceń, ani nic z tych rzeczy. Ona od spodu tutaj, oczywiście tą matę sobie możecie prać, więc z tym nie ma problemu. Tylko że też z czasem się zniszczy, ale jeżeli właśnie szukacie maty takiej do treningu siłowego, żeby mieć coś w mieszkaniu pod ciężary, to moim zdaniem takie maty neoprenowe są bardzo fajnym rozwiązaniem. I takie maty już kupisz za siedemdziesiąt sześćdziesiąt pięć złotych. Też Wam dam linka w opisie na temat tych mat. I to jest mata taka właśnie fajna pod ciężary, pod takie treningi crossowe, tego typu rzeczy. Yy, ewentualnie też pod jakąś gimnastykę, tylko istnieje ryzyko, że ona się będzie trochę ślizgać na panelach, więc jeżeli chcecie robić jakieś dynamiczne, skakane treningi, to zaraz Wam powiem o innej też macie.
I odnośnie tego też, co mówiłem, że y, tutaj y, tego, co Wam mówiłem na temat tej maty, że ona się brudzi, też ją trzeba prać. Jeżeli szukacie maty, której nie trzeba prać, to znalazłem coś takiego, że maty z pianki N B R i one podobno nie wchłaniają wilgoci, nie wchłaniają potu, nie trzeba ich prać. Tutaj zobaczycie, jak wygląda taka mata i też będzie link do strony producenta. Ja osobiście nie testowałem tej maty, więc trudno mi powiedzieć, czy, czy faktycznie tak działa, ale z tego, co patrzyłem, jest dosyć gruba, jest też zrobiona z takiej, yy, z podobnego materiału jak te maty, ale wygląda na bardziej solidną, więc jeżeli yy, szukacie maty, to też można się zainteresować tematem i obczaić sobie te maty N B R. I jeszcze coś odnośnie mata neoprenowa. Są jeszcze bardzo fajne maty. Jak już ktoś y, trenuje, na przykład za-, zależy mu, żeby mieć wygodne, wygodne podłoże i żeby ta mata się nie przesuwała, y, to są maty z podłożem korkowym. Ona z, z, z górnej strony ma normalnie tak jak mają maty wykończenie, a pod spodem ma, jest zrobione z korka. Ta mata jest chyba najsolidniejszą z wszystkich. Tutaj sobie możecie zobaczyć, jak one wyglądają. Jest też najdroższa, ale jest gwarancja produ-, producenta, że ta mata się na pewno nie będzie przesuwała. Zresztą korek się nie powinien tak przesuwać po podłodze, jak właśnie taki bardziej neopren. Zapewne jest najwygodniejsza i najtrwalsza, ale też moim zdaniem nie nadaje się do wszystkiego. Więc jeżeli chodzi o te maty i macie jakieś treningi bardziej skierowane na przykład pod sporty walki, czy bardziej pod gimnastykę, to już musicie szukać takich mat, yy, myślę, że dostosowanych pod dany sport. A jeżeli ktoś trenuje tak jak ja, czy jak większość ludzi rekreacyjnie w domu, trochę z hantlami, trochę z jakimiś chodakowskimi, bo głównie jeżeli ćwiczycie z jakimiś trenerami, trenerkami z YouTube, to potrzebujecie właśnie matę, żeby sobie rozłożyć i móc trenować, to myślę, że do stówy można sobie kupić fajną matę. Ja osobiście polecam neoprenową, ewentualnie taką z P C V, ale droższą oko-, za około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Na Allegro jest tego pełno, możecie sobie w Decathlonie kupić, tu już wybór, ja Wam podam jakieś przykładowe, ale wybór już należy do Was. Jeżeli chodzi o podłogę na domową siłownię, jeżeli robicie domową siłownię z prawdziwego zdarzenia, to polecam Wam te puzzle z tego sprasowanego granulatu. Ja akurat kupowałem od Twin Sport, więc to jest najlepsze rozwiązanie na taką siłownię z ciężarami. A jeżeli ktoś, bo zaraz ktoś powie, że po co wydawać kupę kasy na podłogę do domowej siłowni, jeżeli szukacie rozwiązania budżetowego, można sobie kupić dywany albo z, na O L X-ie bardzo często ktoś, e, chce oddać używane dywany. Też kiedyś na pierwszej siłowni, na jaką chodziłem, mieliśmy dywany i dawało radę, więc ja Wam daję propozycję. Ktoś, parę osób pytało odnośnie tego, co dać na y, podłogę na domowej siłowni. Nagrałem Wam materiał na ten temat, jak ja uważam. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać. Jeżeli macie jakieś kolejne pytania, to chętnie nagram film, bo wystarczy, że mnie jedna osoba o coś poprosi. Jeżeli jestem w stanie to nagrać, to nagrywam to dla Was.
I jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zostaw suba, to motywuje do dalszej pracy. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, cześć. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda. Trochę jest bajzel, bo robimy studio nagrań i musiałem przeorganizować. Tu jeszcze właśnie sobie zamontuję te dwa, te dwie gumy, które sobie dokupiłem i na potrzeby nagrania. Tam z tyłu mam tylko ciężary pod tymi gumami. A tutaj, jak widzicie, jest cała siłownia już zrobiona w tych gumach, więc moim zdaniem super rozwiązanie, trwałe. Tutaj macie też dwa, dwa tak jakby, jeżeli Wam nie zależy, to są też chyba na stronie drugiego gatunku te, te gumy i można je kupić trochę taniej. Więc myślę, że będziecie zadowoleni, jeżeli wybierzecie ten rodzaj podłogi na domową siłownię. Pozdrawiamy Was z perłą. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się.